Wciąż dyskutujemy o trenerze reprezentacji Polski. Wojciech Drzyzga, Bartosz Węcław w studio. Pan Marian Kmita jest w rozmowie telefonicznej z nami. Zwracam się jeszcze do pana, bo też kibice, którzy dyskutują często na forach, co Bartek może potwierdzić, bo też jest szefem jednej ze stron, zastanawiają się, jaki wpływ na wybór selekcjonera mają sponsorzy. Sponsorzy, a także telewizja, której jest pan szefem, która no, jest utożsamiana z siatkówką w naszym kraju. Czy pan jako szef sportu w Polsacie starał się wpływać na to, że ma być ten lub inny szkoleniowiec, bądź też powiedział, nie chcę Castellaniego, musicie zmienić trenera?
Ja nad tym ubolewam, ale niestety nie mamy żadnego wpływu, bo gdybyśmy mieli, to pewnie już 2 miesiące temu byśmy wybrali, czy starali się wybrać trenera. No, my robimy swoje, mam nadzieję, że świat zewnętrzny ocenia to dobrze. Myślę, że ten Polkomtel też robi swoje, czyli przede wszystkim wpłaca pieniądze. Natomiast no jest, oczywiście to jest sytuacja bardzo dyskomfortowa, ponieważ my mamy poczucie wykonania swoich obowiązków w 100%, a może nawet w 200% i ten brak wpływu bardzo nam ciąży. Z drugiej strony zdajemy sobie sprawę, że to my nie jesteśmy fachowcami siatkówki. Trudno byłoby ludziom z zewnątrz podejmować tak poważne decyzje. Natomiast bardzo nas irytuje tempo tych zmian. To jest coś, co nam spędza sen z powiek. Pewnie chcielibyśmy mieć wpływ na tę sprawę, ale niestety nie mamy.
Wojtek, moim zdaniem fajnie byłoby, gdyby wybrać trenera kadry przy pełnej zgodności zarządu, gdyby prezes Mirosław Przedpełski wyszedł na środek i powiedział: panowie, to był mój pomysł, zaakceptowany przez zarząd, ale ja biorę za ten wybór odpowiedzialność. Jeśli się nie powiedzie, to ja za to odpowiadam w takim samym stopniu jak trener. To jest takie nasze marzenie, które tutaj wyrażamy w tym studiu od wielu miesięcy.
Tak, powtarzane jak mantra. No tu wracamy znowu do genezy. Ja dalej nie rozumiem, jak związek, który jest na topie, który może się pochwalić takimi fajnymi wynikami sportowymi, nawet na tle innych dyscyplin, przy takiej popularności, która jest no niesamowitym kołem napędowym, ale też wyznacza, no powinno się wyznaczyć nowe zasady tej pracy. No to jest jak działające przedsiębiorstwo. My często w tych rozmowach, gdzie się mieszają środowiska sportowe, biznesowe i ci kibicowskie, no bardzo, bardzo często mieszamy te tematy i widać, że związek jakby troszkę jest opóźniony w takich swoich działaniach, gdzie uprościć te zasady, uprościć te procedury, wskazać wyraźnie ludzi z imienia i nazwiska odpowiedzialnych za zakres działań, od sportu, który jest najważniejszy, poprzez marketing, i tak dalej, i tak dalej. No to dla mnie jest to oczywiste, ale nie mogę zrozumieć, dlaczego trzymamy się tej skostniałej struktury, która jest bardzo niewydolna, stowarzyszenia, gdzie muszą jakieś zarządy. Jak słyszę o tych zarządach, które mają decydować teraz, no powiedzcie mi panowie tu obaj i pan Marian Kmita, no przecież znowu 23 ludzi usiądzie, nie mając nawet tego programu. Czy w ogóle z Anastazim ktoś zdążył przez te 2 dni przeanalizować program? Czy on zdążył zaprezentować? Czy oby tak było. No ja tylko cały czas znaki zapytania, znaki zapytania. A to się wydaje takie oczywiste.
Ale sam powiedziałeś, że jest to trener, którego bronią przede wszystkim wyniki.
No ja wiem, ale on przychodzi do jakiegoś kraju z jakimiś oczekiwaniami, z jakimś bardzo rozbudowanym już programem w perspektywie z Mistrzostwami Świata 2014, które odbędą się na terenie naszego kraju, którego jesteśmy organizatorem. Zainwestowano tutaj ogromne też środki finansowe. Wielu ludzi się z tym identyfikuje jak najbardziej, a jesteśmy zarządzani przez grupę, niesprawną grupę ludzi, którzy między sobą nie umieją wyłonić ludzi, którzy wreszcie wezmą odpowiedzialność. No to tak nie działają firmy, te największe korporacyjne, które pokazują, jak się działa w aktualnych czasach przy tych warunkach, no, które mamy dookoła siatkówki. Wydaje się, że rewelacyjnych. No, lepszych już właściwie wyobrazić sobie ciężko.
Tym bardziej, że taka rozmowa jest potrzebna również z drugiej strony, bo i my, i Polski Związek Piłki Siatkowej ma jakieś oczekiwania. Ja tak wierzę, że ma jakieś oczekiwania i powinien je sprecyzować, czy budujemy reprezentację już teraz na przyszłoroczne Igrzyska Olimpijskie, czy budujemy ją z myślą o Mistrzostwach Świata, co traktujemy priorytetowo, co nie.
Czy znowu okres ochronny dla trenera przez rok?
Tak.
No.
No to powinno być ustalone, to powinno być ustalone przed tą decyzją. Czasu jest już coraz mniej, mamy początek lutego, a trenera jeszcze nie mamy. Mało tego, nie mamy również trenerów, selekcjonerów drużyn młodzieżowych, a już wiosną zaczynają się rozgrywki międzynarodowe. Także no, ten czas nam ucieka i rzeczywiście ten pośpiech nie działa dobrze, ale w tym momencie już nie ma innego wyjścia. Już coś trzeba robić.